Hejka, hejka, witajcie moje słodkie pierniczki, z tej strony Piernik. W dzisiejszym filmie wyniki konkursu. A więc tak, dla przypomnienia konkurs był... Ojej, <laughs> uderzyłam się. Konkurs był na najlepszą biografię, najlepiej wyglądającą i w ogóle bla bla bla. Oczywiście to jest, będzie moje zdanie, także wiecie, o co chodzi. Ale spokojnie. <laughs> Trzeba być spokojnym, dobra. No i ogólnie to mm, coś tu jeszcze miałam zrobić. E, nie, wczoraj był w sumie live, o, albo dziś, dzisiaj sobota. Wczoraj był live, także ten live w, w sumie spoko, nie było dużo zawałów, w sumie to w ogóle nie było, także trochę był nudny, więc zostaw subskrypcję, łapkę w górę. Mm, więc please, please. Bo naprawdę y, będziesz miał przypomnienie o live'ach i nowych odcinkach. E, dobra, no to tak. <clears throat> Co by tutaj porobić? Może najpierw zaczniemy od tego, co jest, jakie miejsce jest za co. Są trzy miejsca, więc za miejsce pierwsze jest dodawanie V I P, bo w sumie ten konkurs był na to. Tutaj wezmę na ile bo żeby chcę wam pokazać, no to tutaj właśnie mam takie trzy, jeszcze będą pewnie dwa konkursy czy coś, więc tak, tak, super, super. Pewnie będzie jeszcze więcej tych konkursów, po prostu jak będę kupować V I P-a, to będę sobie zbierać te doładowania i tyle. Także ten yy, jest nawet cel ustawiony na V I P-a i na komputer nowy, także wiecie, o co chodzi, na live'ach możecie dawać coś czy coś. Nie wiem, to wasza decyzja, ale no dobra. No to za miejsce pierwsze jest doładowanie V I P na tydzień, więc tak, jakby V I P po prostu, no dobra. Teraz za drugie miejsce jest... Um, kurczę, właśnie teraz się zastanawiam, bo mógłby być coś takiego, że um, ta osoba może ze mną nagrać film lub e, dam po prostu jakiś unikat. Więc stwierdzam, że po prostu będzie jakiś unikat, nie wiem w sumie jaki stąd. Hmm, nie mogę dać w sumie sun, bo tak, więc dam po prostu sun. I to będzie taki unikat na drugie miejsce. A na trzecie miejsce y, będzie kolekcja, już tu wiecie, jest takie najniższe miejsce, więc kolekcja będzie tutaj wskazana. E, teraz właśnie pójdziemy, pójdziemy zobaczyć tę pracę i ocenić. Oczywiście Tam też wysyła Żaba i Patty. I jeżeli Żaba na przykład będzie na pierwszym miejscu, a Patty, nie wiem, na trzecim, to żeby, nie chcę tak, żeby się obraziły czy coś, tak żeby wiecie, o co chodzi. Trochę to jest ryzykowne, no ale no trudno, muszę niestety wybrać jedną osobę na pierwsze, drugą na drugie i trzecią na trzecie. Więc tutaj niestety bez obrażania się, po prostu ja to oceniam, to jest tylko wyłącznie moje zdanie, także wiecie, o co chodzi. To nie znaczy, że wy macie, nie wiem, najgorsze czy coś. Nie, po prostu mm, pewnie każdy ma najładniejsze, no, ale po prostu e, nikt inny ma, inna osoba na przykład ma, nie wiem, zrobione bardziej takie fajniejsze, ciekawsze. Praca na konkurs wysyły tylko trzy osoby. Wiem, że to jest pierwszy konkurs, więc nie dziwię się, że tylko tyle. Może następnym będzie więcej osób. No dobra, no to idziemy do oceniania. Dobra, jesteśmy już na Discordzie, no i jesteśmy na hashtag praca, czyli typu konkurs, to są prace, także wiadomo, o co chodzi. No i e, pracę wysłały Patty, Żaba i e, Kiwi X X. E, także tak, no i zaczniemy sobie od Patty, bo wysłała w sumie pierwszy. Jak chodzi o czytanie, no to sobie zatrzymać i przeczytać, bo ja już to czytałam. Oprócz Kiwi X X, także ten. E, no i tutaj e, możemy też przeczytać Żabę, bo tak w sumie to nie czytałam, ale wiecie, o co chodzi. No dobra, no to zacznijmy sobie od Patrycji. Mm, pierwszy raz powiedziałam Patrycji. <laughs> No dobra, nieważne. No i ona, z-, e, Patty zrobiła mm, w kolorach y, różowo-zielonych, miętowych, tak bardziej miętowych i białych oczywiście. No to tutaj ma nawet kluczka takiego miętowego i w ogóle mega ładny ogólnie jest. Moim zdaniem fajnie napisane tutaj jest, ciekawie w sumie trochę też wygląda. Te kwiatki też trochę coś dodają, wiadomo, o co chodzi. No dobra, no to przechodzimy do następnej osoby. A następną osobą jest e, Żabka, tutaj kochana. Ona to w ogóle jak się postarała, w ogóle widać chyba, że nie wiem, jakoś to, to jest lepszej jakości, nie wiem czemu, no ale dobra. E, no i tutaj jest też różowy i zielony, czy, no nie wiem czemu taka no ale dobra. Tutaj widzimy bardzo ładne, e, tutaj nawet na dole są e, lampki, na górze są lampki, dużo jest takich właśnie, dużo się dzieje po prostu tutaj też, tutaj jest takie ten, tło tego też jest ładne. Tutaj mamy, e, bardzo ładnie to wygląda, naprawdę cudownie to wygląda. Nawet żabka tutaj jest, tutaj jest żabka, tutaj jest żabka, serio super. Wika, no wiadomo, o co chodzi. Tutaj napisano też nickname, super, super. Ale tutaj jest mówka, <laughs> mucha. A jeżeli chcesz być pozdrowiony na jakimkolwiek odcinku, to w opisie piszę, za co pozdrawiam i za co dodać do znajomych, także myślę, że warto zjechać do opisu i go przeczytać.
A teraz zauważyłam. No i dobra, no to sobie... Czemu przy, przy słowie piernikowa jest mucha? Okej, dobra, okej, ale też żaba jest słodka. No i to w sumie to tyle, więc y, te, teraz będę to czytać. Dobra, a więc czytamy. Cześć, nazywa, y, nazywają mnie żaba. No okej. Ja w ogóle lubię jeść jedzenie. To, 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 to mnie rozwaliło. W ogóle lubię jeść jedzenie. Żabciu, super, że lubisz jeść jedzenie, naprawdę. Grać gry i słuchać muzyki. Okej. Można e, mnie kojarzyć z kanału Piernikowa. O, ależ ty słodziak jesteś. Kurde, kurde, ona nawet mi zapromowała mi kanał O M G. <laughs> Bardzo pozdrawiam, jeśli zaczytasz. Hehe. <laughs> Też cię pozdrawiam. Hehe. <laughs> Jestem także simpem twojej mamy. O nie! <laughs> Moi idole to Piernikowa. Na pierwszym miejscu jestem K C ciebie. Patty i Julia Paruwa. O, to było urocze. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy? Nie wiem w sumie, ale idziemy dalej. Następna osoba to jest e, Kiwi X X i lecimy teraz zobaczyć. W ogóle jej nie czytam, także ten. Będziemy teraz czytać ją. Jej. Okej, ona zrobiła, nie zrobiła żadnego tła, tylko właśnie tak na tym notesiku. Bardzo fajnie. E, ona ma niebiesko-biały, nawet luczek tutaj jest ładny, o, ptaszek nawet jest fajnie, fajnie. E, aha, level jaki ma, no fajnie, fajnie. Mm. A jaki ma chyba, no, dobra. Okej. No okej, jest, jest ładny ten art, taki fajny. Tylko mało tu rzeczy jest napisane, tylko, nie wiem, tak jakoś mało. Dobra, a więc już będą teraz wyniki, kto wygrał. Pierwsze miejsce, drugie i trzecie. Już się nad tym zastanowiłem trochę, a więc dobra. Uff, mam nadzieję, że, nie, że wszyscy zrozumieją i nikt się nie obrazi. No to dobra. No to pierwsze miejsce zajmuje Żabcia! <laughs> Gratuluję! Żabcia, serio, jest cudowny ten, to, to jest cudowne, normalnie to jest tak słodkie i w ogóle. Dużo jest już, dużo jest też informacji, bo wiecie o co chodzi, jest tu dużo na przykład, a kurczę, a tu już jest tak mniej tego napisane. Patka też dużo napisała, ale troszeczkę nie, nie wiem, to to jest troszeczkę, nie wiem, to w ogóle lubię siedzenie, to jest śmieszne, także ten, przynajmniej dla mnie, te słodkie żabuśki, serio, cudownie wygląda to po prostu, moim zdaniem wygrywasz, wygrywasz. Dobra, a teraz drugie miejsce zajmuje Patka, bo też jest tu ładny ten art, jest taki fajnie wygląda, fajnie, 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 fajnie. I w ogóle cudownie on wygląda, też mi się mega podoba, dużo informacji jest, no nie tak dużo, ale i nie jest, nie jest ich aż tak ciekawy. Mogłaś też coś opisać więcej.
E, więc tak, ale serio, ładny, więc serio drugie miejsce gratuluję. A teraz trzecie miejsce zajmuje Kiwi X X, także gratuluję także. E, tutaj nie, chyba gdzieś, nie wiem, czy tu jest twój nick, zaraz cię spytam o nick, a na razie idziemy rozdać te wszystkie rzeczy, także wszystkim dziękuję za e, udział w konkursie i e, zapraszam na więcej oczywiście konkursów. <laughs> Więc e, tak, um, e, czemu on ostatni, może tak powiem, no bo jest mało informacji, mało się tu dzieje w sumie, jest on taki, on jest on ładnie zrobiony, bo jest ładnie zrobiony, ale no mało tu rzeczy jest napisanych i wiecie, o co chodzi, także ten, dobra. A i tak fajny pomysł. Dobra, no to lecimy rozdawać rzeczy. Teraz puszczam wam jakieś Dobra, doszłam już praktycznie do końca szafy i dajemy jej Prymeksu, także proszę bardzo, niech ci służy. E, I jeszcze chcę tylko po prostu go usunąć z mojego arta i e, będziemy już lecieli z tym dalej, także super. Dobra, kochani, zdobyłam nazwę. Tutaj były na zapisy na obozowy, e, obóz piernikowy, piernikowy obóz, no nieważne. Tutaj jeszcze dodałam wyniki, gdzie podałam wszystkich, e, którzy wygrali, no i w sumie to tyle. Ten kurs zostaje e, już zamknięty, także możemy pousuwać te rzeczy, e, bo, pousuwamy sobie je. Dobra, to zostawimy, to też, ale te takie komentarze to sobie usuniemy, bo to nie ma po co takie coś i moje też oczywiście, żeby nie było. No i tutaj też tutaj naprawdę było dużo, pisałam z tą osobą, no bo to nie jest czat, także usuwam wszystko oprócz tych, e, tych takich o właśnie rzeczy i tutaj zaraz napiszemy też coś. Także wracam do was, jak usunę wszystko oprócz tych, e, tych screen. No i wysłałam coś takiego, konkurs zamknięty, żeby już nikt nie wysyłał do tego konkursu, po prostu inne, ale tutaj można sobie oczywiście oglądać i w ogóle, także ten, to w sumie to tyle. Więc teraz e, pójdziemy dać e, Kiwi X X tą, e, co... Dobra, jesteśmy już na M S P i tutaj sobie skopiowałam jej nazwę. Oczywiście M S P musi coś odwalać, dobra, mam. I sobie da-, dajemy jej tą rzecz i znowu będziecie mieć jakąś pewnie muzyczkę, więc e, myślę, że fajna.
Gets kick.
No więc Inczek leci do ciebie, niech ci służy. No i to w sumie to tyle z tego filmu, także zobaczymy jeszcze, czy ktoś mnie pozdrowił. Mm, nie, także okej, to tyle z tego odcinka, więc pa!